Witam wszystkich w odcinku osiemnastym. Jak widzicie, znajduję się w mieście Eterna City. W ostatnim odcinku miałem przyjemność walczyć tutaj z trenerem Gyma, który mnie pokonał jednym swoim Pokemonem. Jak się okazało, Gardena, bo chyba ona tak ma nazwę, ten gym trener. Gardenia. Prawie dobrze wymówiłem jej nazwę. Posiada Pokemony typu trawiastego, tak jak ich pomocnicy. I co się okazało, że tylko dwa moje Pokemony mogą sobie poradzić z tymi Pokemonami. Jednym jest Bronzor, którego złapałem w ostatnim odcinku i bardzo się cieszę. W ostatnim odcinku, czy dwa odcinki temu, już dokładnie nie pamiętam. Wiem, że go złapałem, wrzuciłem go do drużyny, trzymam go w drużynie. Podoba mi się ten Pokémon, jest typem ym, psychiczno-stalowym. Jedyny minus jest taki, że po prostu ma bardzo mało ataku specjalnego i normalnego ataku, ale za to ma bardzo, ale to bardzo dużo obrony specjalnej i obrony normalnej, więc wykorzystam go do walki z Gardenią na jej ostatniego Pokemona, który po prostu zniszczył całą moją drużynę. Wszystkie moje Pokemony padły. Rozumiem, że na Pokemona trawiastego jak trafiłem, to wszystkie moje wodne Pokemony ubił. Ale też ubił latającego. Jakby mój Pokémon wcześniej trafił, by było lepiej. Oczywiście jak przegrałem, wczytałem rozgrywkę, żeby nie trenować Pokemony, bo takie mam zasady, że jak przegram, wczytuję przed gymem i to jest oczywiście wczytanie. Minusem takiego wczytania jest coś takiego, że mój skrypt nie aktualizuje się na bieżąco, tylko po wykonaniu akcji, czyli na przykład jak zmienię Pokemona jednego na drugiego, więc po prostu nie mogę robić innych rzeczy, takich jak wczytywać, bo wszystko się posypie. Ale jako że ta zasada mi się bardzo podoba, że po prostu muszę wczytać, jak przegram w gymie i nie mogę żadnych potionów używać ani revive'ów w tym gymie, to po prostu będę później yy, swoje Pokemony przestawiał, żeby znowu wskoczyły na odpowiednie swoje miejsca. Tak więc myślę, że chyba nie będę przedłużał i już wskoczę do tego gyma. Co muszę zrobić? Muszę wymyślić taktykę, żeby pokonać tego trenera. Więc pierwsze co zrobię, Bronzora zostawię sobie na sam koniec, żeby walczył po prostu z tamtym trenerem i spróbuję go zahipnotyzować. Może uda mi się go zahipnotyzować i dzięki temu Staravia sobie poradzi z nim.
On sobie poradzi, bo akurat to jest męski po prostu typ tego Pokemona, więc wybieram go jako pierwszy. Wszystkie resztę Pokemonów, na które trafię, powinien on zabić jednym ciosem, tylko z tamtym jednym będzie się męczył, więc go tutaj pozostawię. Jeszcze sobie przypomniałem, że muszę Quick Claw'a yy, zabrać yy, Bibarelowi i Bronzorowi dać ten przedmiot. Z tego powodu, że chcę mieć szansę, żeby ten Pokémon jako pierwszy atakował. Oczywiście jeszcze go na drugie miejsce wrzucę, no i myślę, że mogę tutaj wyruszyć do walki już w tej chwili. Musiałem tylko przekliknąć na A B S, żeby widzieć wszystko ładnie, czy wszystko działa i nie ma żadnych problemów tutaj. Jeszcze na ściągawkę po prostu z nazwami Pokémonów, no i mogę ruszać w tym momencie. Mam nadzieję, że teraz za drugim razem uda mi się pokonać tą osobę. Jeszcze raz sprawdzę na wszelki wypadek, czy moje Pokémon dobrze są ustawione. Dobre są, dobrze są ustawione. Nie zapisałem rozgrywki, ale czytam było do poprzedniej, bo na slocie pierwszym, prawda, na miejscu pierwszym jest ten zapis rozgrywki. Tak więc pierwsza walka tutaj w tym odcinku z pomocnikiem Gyma. Dobra, wszystkie Pokémony powinny szybko paść. Staravania powinna dostać, on powinien dostać bardzo dużo y, poziomów dzięki temu, jak będzie sam walczył, a Bronzor nie będzie walczył. Dobra, Wing Attackiem będę atakował. Myślę, że to jest wystarczający atak. Pluka sobie na późniejsze Pokémony y, zostawię. Oczywiście ten atak jest super efektywny, efektowny, czy jak się mówi, będę nie mów, będę mówił tak, tylko będę miał, mówił, że jest bardzo skuteczny, prawda? Skuteczny wyraz jest, wyraz skuteczny jest bardzo ładnym słowem. Dobra, trzymam tego Pokemona. Roselia. To jest Pokémon toksyczny w połowie. Ciekawy jestem, czy przetrwa tego Wing Attacka, jako że ma ten sam poziom co ja. Nie, jednak nie przetrwała. Na, na szczęście, na szczęście. Nie chcę, żeby Starawa, Star Avia traciła jakieś zdrowie. Nie wiem, dlaczego mówię, że to jest w rodzaju żeńskim. Po prostu ta nazwa jest w rodzaju żeńskim i mi się myli. Bardzo dużo doświadczenia dostał ten Pokémon. Dobrze, dobrze. Pierwszy pokonany. W tym momencie zegar na samym środku się przekręci.
Trafię do następnego trenera. Trenerzy nie są zbyt silni. Jestem ciekaw, dlaczego twórcy gry zrobili coś takiego, że bardzo długo się czeka tutaj, żeby wskazówki się zmieniły. Dobra, druga walka. Jestem ciekaw, ile podejść mi zostanie, żeby pokonać tego trenera tutaj. Oczywiście zmniejszyłem atak tego Pokemona. Z tego, co się orientuję, to Pokemony trawiaste chyba zazwyczaj wolą atakować atakiem specjalnym niż atakiem normalnym. Turtwig jest, nie Turtwig, tylko Grotle w tym momencie jest trochę innym Pokemonem, który trochę inaczej myśli. Z tego, co pamiętam, tu były trzy te budewy, więc nie będzie problemu z wygraniem tutaj walk. Możliwe jest, że jeszcze tutaj mojemu Pokemonowi jeden poziom skoczy. Na piętnastym poziomie on ewoluował. Jestem ciekaw teraz, na którym poziomie ma następną ewolucję, bo z tego co pamiętam, wszystkie ptaki ewoluują trzykrotnie. Więc chyba teraz będzie na trzydziestym ewoluował, może wcześniej, jako że bardzo szybko ewolucja tutaj nastąpiła w tej wersji gry. Wszystkie Pokemony gdzieś na piętnastym poziomie zaczynają ewoluować. To było bardzo ciekawe. Pięknie, dwudziesty poziom. Statystyki, zobaczę, jak się zwiększył. Dobrze, dostałem dużo zdrowia w tym momencie, aż trzy punkty i prędkość. Więc jest możliwe, że mój Pokémon w tym momencie będzie szybszy od yy, tamtego Pokemona, który w ostatnim odcinku mnie pokonał. Nawet nie pamiętam jego nazwy. W tym momencie znowu się wskazówki przesuną, tym razem będą szybciej się przesuną, bo jest bliżej do tego i chyba woda powinna w tym momencie zniknąć. Jakbym chciał się cofnąć, oczywiście gdybym nie miał wyzwania, to bym zapewne się cofnął, ale z wyzwaniem lepiej się gra, jest ciekawiej, prawda? Walczyć o swoje życie, trzeba myśleć wtedy, co się wykonuje, żeby wygrać, trzeba taktykę jakąś stosować. No dobra, to jest trzeci tutaj trener, ostatni to jest trener przed ym, Gym Leaderem.
Dobra, Wing Attack oczywiście wykorzystuję w tej chwili. Od razu ten Pokémon padł. Bardzo dużo doświadczenia. Myślę, że jeszcze jeden poziom skoczy, dwudziesty pierwszy, jak będzie tutaj walczył z tymi trenerami tutaj. Z trenerami, z jednym trenerem, z gym liderem. Dobrze, woda też powinna zniknąć w tym momencie. To chyba jest coś takiego zrobione, żeby nie był soft lock, żeby przypadkiem ktoś czegoś nie zrobił, żeby nie mógł się wydostać tutaj z gym, tego gyma. Dobra, więc została mi walka. Oczywiście taktyka jest taka, że na razie walczę tym Pokemonem latającym. Kiedy wyskoczy tamten Pokémon, od którego, który mnie pokonał w ostatnim odcinku, wtedy zmienię na Bronzora i po prostu wtedy próbuję go uśpić i znowu wrzucę Staravię w tym momencie. Dobrze, dwa Pokemony powinny szybko paść, w tym trzecim będzie problem. Dobra, Turtwiga wysłała i coś się zacięło w tym momencie. Nie wiem dlaczego gra całkowicie się w tym momencie zawiesza. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Możliwe, że komputer w tym momencie mi wybuchł. Dobra, już zapomniałem. Dobra, plukiem spróbuję go pokonać na wszelki wypadek, gdyby nie padł po jednym ciosie. Nie padł na jednym ciosie. Dobra, reflekta używa. Nie podoba mi się, że tutaj Turtwig w tym momencie zwiększa yy, po prostu obronę tych swoich Pokemonów. Na całe szczęście, jak Bronzora użyje, to może kilka tur minie i po prostu yy, ten refleks zniknie. dwudziesty pierwszy poziom, jakiś nowy atak może dostanie? Nie. Cherrim. Jeszcze nie zamieniam na żadnego Pokemona. I w tym momencie już bardzo, bardzo blisko jest, żeby walczyć z tamtym bardzo silnym Pokemonem Safeguard, czyli Mystical Whale. Nie wiem, co to znaczy. Możliwe, że jakieś ataki nie będą na niego działały, a może dlatego, że będzie wytrzymały. Leech Seeda na tego mojego Pokemona rzucił. To nie jest dobra po prostu sytuacja w tej chwili.
Będzie się leczył za każdym, za każdą turą. Mam nadzieję, że Bronzor poradzi sobie z tym Pokemonem. Dobra, Magical Rift. Nie powinien dużo obrażeń zadać. Nie jest efektowny, a jednak trochę tych obrażeń zadał. Na całe szczęście Reflect już zniknął. To daje mi w tym momencie możliwość, że mój Pokémon... Uff, pierwszy zaatakował przeciwnik. Dobra, możliwe jest, że następna walka będzie również walką, którą przegram. Bronzor będzie musiał się w tym momencie pochwalić swoim atakiem. Mam nadzieję, że Quick Claw wejdzie mu. Nie sądziłem, że z tym Pokemonem będzie taki problem. Jakbym wiedział, to bym Bronzora wrzucił. Dobra, zamieniam na Bronzora w tym momencie. Z nadzieją, że każdy atak przetrwa. Na szczęście, nie, mimo niskiego poziomu ma bardzo dużo obrony, więc powinien trochę tych ciosów przetrwać. Mam nadzieję, że przetrwa te ciosy. Dobra, muszę zahipnotyzować przeciwnika. Jest! Quick Claw pierwszy trafił. No ale po prostu Self-Guard spró... Dobra, dobra, w tym momencie... A, dlaczego tak się stało? Dobra, teraz nie jest po prostu chroniony tym Self-Guardem. Mam nadzieję, że tym atakiem mnie nie zabije. Nie zabił mnie. Hipnoza w tym momencie wejdzie. Pięknie. Mam nadzieję, że się nie wybudzi i w tym momencie będę oszołomienie rzucał. Dobra, krytyczny cios. Pięknie, jeszcze kilka takich. Dobra, obudził się. Przetrwał jeden cios. Tam wyprowadzi jeszcze jeden cios. Nie zadał dużo obrażeń. Może powinien innego Pokemona rzucić. Dobra, teraz musi klik, ten Quick Claw wejść. Jak nie wejdzie, to po prostu mój Pokémon przegra. Na moje nieszczęście zapomniałem, że jak paraliż jest. No a nie, nie było Quick Claw'a. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa. Czy nawet jak paraliż jest i mój Pokémon jest, ma tego Quick Claw'a, to czy będę atakował jako pierwszy, czy jako ostatni. Dobra, w tym momencie muszę jakoś wymyślić, co tu zrobić. Dobra, najpierw Pokemony, które na pewno y, zostaną obite.
Próbuję zaatakować, może jakimś cudem przetrwa mój Pokémon jakiś cios i zaatakuje, bo bardzo mało brakuje moim Pokémonom, żeby się pozbyć go, a nie wiem, czy mój Pokémon Staravia będzie na tyle silny, żeby go pokonać. Rock Smasha użyję. Może przetrwa ten Grass Knot. Nie wiem, co to jest za atak, ale ten Grass Knot wygląda na super silny atak. Dobra. W tym momencie Luxio wysyłam. W tym momencie zmniejszę mu atak normalny. I mrocznym atakiem spróbuję go zaatakować. Jak mój Pokémon przetrwa ten atak. Przetrwał. Zobaczę, ile bardzo... Dobra, krytyczny cios. Nie myślałem, że wygram. W tym momencie jestem w szoku, muszę wam przyznać. Jakimś cudem Luxio pozbył się przeciwnika, bo wszedł mu krytyczny cios. Dobra, brawo dla Luxio, dziewiętnasty poziom. Statystyki super mu się zwiększyły. Jeszcze pół poziomu dostał w tym momencie. Dobra, Luxio dostanie, nie wiem, jakąś czekoladę czy jakieś cukierki w tym momencie za wygraną. Muszę przyznać wam, że już myślałem, że przegram. Dobra, dostałem Forest Badge. W tym momencie mogę kliknąć jeden przycisk, żeby się zaktualizowały odznaki. Zobaczyłem na chwilę, czy się zaktualizowały. W tym momencie mogę kata używać. Poza walką, super sprawa. Dostałem jeszcze T M osiemdziesiąt sześć. Co to jest za T M? Grass Knot, ten atak, który o mało co nie ubił moich Pokemonów całkowicie. Raz ubił, prawda? To jest drugie podejście do tego Gym Leadera. Czy dobrze przeczytałem? Czy tu mi napisali, że zadaje więcej obrażeń w zależności od tego, jak, jaką masę ma Pokémon? Ile waży? Czyli na przykład jakbym walczył ze Snorlaxem, to by go zabił od razu. Muszę aż przeczytać ten atak. Ale pierwsze, co muszę zrobić, to zabrać ten przedmiot. Dać Bibarelowi z powrotem. On będzie trzymał tego Quick Claw'a. Dałoby się wyleczyć moje Pokemony. Dobra, sprawdzę w tym momencie ten atak.
Dobra, jest to specjalny, prawda? Typ specjalny. Ym, zobaczę, czy mój Pokémon trawiasty ym, Grotle będzie mógł go używać, czy ma wystarczającą ilość y, ataku specjalnego, żeby mi się opłacało mu dać ten atak. Ma bardzo mało specjalnego ataku, więc myślę, że, że na razie nie daję mu tego przedmiotu. Nie będzie to zbyt dobry przedmiot. I teraz muszę zobaczyć, czy któremuś z moich Pokemonów dałem kata. Coś mi się wydaje, że dałem. Dobra, żaden z moich Pokemonów nie ma kata. Więc muszę dać jednemu z moich Pokemonów ten przedmiot. Hmm, więc co mogę zrobić? Muszę w plecak kliknąć, kata wybrać. To jest fizyczny atak i normalny, czyli to jest lepszy od tackle. Więc w tym momencie zobaczę, który z moich Pokemonów będzie chciał mieć normalny, silny atak. Myślę, że Luxio otrzyma ten atak. Będzie zadowolony z normalnego takiego ataku. Jeśli będzie miał możliwość nauczenia się oczywiście kata. Nie może. Dobra, to leci to do Bibarela. Zamienię jeden z ataków, którego nie używam, Defense Król. Pięknie, nauczył się ataku, teraz będę mógł przejść się do ym, bazy tutaj zespołu galaktycznego i po prostu uwolnić tą osobę, która sprzedaje rowery, bo oni ich zamknęli tam. Dobra, pierwsze co to chyba tutaj jakoś muszę się dostać tutaj, prawda? Jak mogę się tutaj dostać? Widziałem wcześniej tą możliwość. Może y, muszę przejść się tutaj. Może gdzieś tutaj jest droga. Też Gyma. Niestety nie mogę się inaczej przydostać tutaj. Żadna droga tutaj się nie otworzyła. Musi być jakieś sekretne tutaj przejście. Nie wierzę, że zrobili coś takiego, że tam Pokeball siedzi, a ja nie mam możliwości dostania się tam.
No wychodzi na to, że jednak nie mogę się tam dostać. Jestem trochę smutny, bo widzę tego Pokebola, jest na wyciągnięcie dosłownie ręki, a nic z tym nie mogę zrobić. Dobra, to w tym momencie idę do centrum medycznego. Jeżeli pamiętam, gdzie jest to centrum medyczne, gdzieś chyba po prawej powinno być, albo gdzieś na dole. Chyba blisko marketu musiał się znajdować. Jednak nie, może wyżej. Dobra, znalazłem centrum medyczne. W tym momencie wyleczę swoje Pokemony i chyba po tym zakończę odcinek, więc to był super odcinek. Nie wiedziałem, że tyle czasu stracę. Nie stracę, tylko tyle czasu zajmie mi po prostu walka z tym trenerem, liderem Gyma. Walka była fajna, szczególnie jak Luxio wykazał się bohaterskim czynem i po prostu zadał ostateczny cios tamtemu Pokemonowi, który tak, tak mnie męczył. Myślałem, że już przegram, a bohaterski atak Bite'em, który okazał się ciosem krytycznym, też miałem dużo szczęścia, że ten atak, że Pokémon trawiasty nie był odporny na ten atak mroczny, powodowało, że wygrałem. Jakbym tra- nie trafił go ciosem krytycznym, to myślę, żebym nie zabił go i w tym momencie bym musiał polegać, że Staravia po prostu będzie atakował jako pierwszy i że będzie w stanie ubić przeciwnika. Może wtedy Quick Attack ma, prawda? Wtedy bym mógł wykorzystać Quick Attack, żeby mieć stuprocentową nie szansę, tylko stuprocentową pewność, że zabiję tą osobę. Możliwe, że nawet, żebym zabił tym normalnym atem, atakiem, tym Quick Atakiem tego przeciwnika. Nawet nie pomyślałem o tym. Myślałem o tym, czy po prostu jakiś atak Pokemonów latających będzie yy, atakował jako pierwszy. Tak więc mam nadzieję, że się odcinek podobał. W następnym odcinku spróbuję dostać się tutaj do bazy zespołu galaktycznego, uwolnić tego osobnika od roweru i zobaczyć, co tam w tej bazie kombinują. W ostatnim razem, gdy spotkałem tych po prostu złoczyńców, kradli prąd, gdzieś go schowali, nie wiem, mieli baterie po prostu na plecach, nosili ciężkie baterie i po prostu z farmy wiatraków zabrali ten prąd. I zobaczę w tym momencie, co chcą z tym prądem zrobić. Tak więc jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim za obejrzenie tego odcinka, życzyć wszystkim miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!